Wiecie, jakim mistrzem ja jestem? Aż to wziąłem i nie miałem odpalonego w ogóle. O, tutaj tego. Wyjazd na linię. Zapomniałem, jak to się nazywa. No, ale wiecie, o co mi chodzi. No to właśnie tego nie miałem odpalonego i, i nie mogło się włączyć. Nic, dlatego się, się lekko obawiałem. Co się od, od kaszania. Mniej więcej. Co teraz ustawienie fotela robię pod siebie. Bo ktoś dał taki hardkorowy ustawienie fotela, co mi nie siedzi za bardzo. O, o. Ja wolę po swojemu. A jak? No także tak jak mówiłem, ludziska. Mam nadzieję, że się obudziliście, odbudziliście i razem razem pokonamy każdą trudność, która nas czeka. Jakiegoś dnia, w którym sobie nie życzycie, żeby ta trudność była. Pozytywnym myśleniem. Coś mi pisze, że sterowanie silnikiem zakłócone. Tak go muszę wyłączyć. Także wyłączam autobus. Włączę sobie go za chwilę jeszcze raz. Niech, niech sobie odpocznie, niech sobie dychnie. Jeszcze mam osiem minut do wyjazdu. Tak jak mówiłem, sto pięćdziesiąt dwa dzisiaj. Mam nadzieję, że widzicie to, co wam pokazuję. Dzisiaj pogoda w miarę nie jest najgorsza. I co ja mogę jeszcze więcej powiedzieć? No, mam nadzieję, że zaczniemy jako nie jednostka, ale grupa większości yy, zwoływać się właśnie w tych sprawach, które są ważne dla nas jako wszystkich ludzi, a nie dla mnie jako jednostki, która też jest ważna w tym, żeby nam było lepiej, bo ja nie mam zamiaru nic zrobić tylko pod siebie, patrząc na to, co może chciałbym, żeby się zmieniło w stosunku do nas wszystkich, bo jeżeli e, mówiłem tak jak ostatnio o pracy, jeszcze nie siadłem przy tym, bo miałem swoje zajęcia, odpoczynek wczoraj, no i tak jak widzieliście ćwiczenia. Ja myślę o tym, żeby nas dotyczyło to wszystkich, a nie poszczególnych grup pracowniczych, czy poszczególnych, nie wiem, jednych czy dwóch firm największych, bo to nie o to chodzi, no przecież wszyscy pracujemy tak samo, wszyscy pracujemy na podobnych warunkach, godzinowo, czy tam etatowo, w sensie, ale wszyscy robimy i wykonujemy pracę, za którą nam płacą i później nie mamy w ogóle życia dla siebie, no to więc co to jest, no, czy to jest normalne, kurwa? No, porównajcie sobie, no <laughs> kiedyś, kiedyś dawano tylko jedzenie i picie i schronienie właśnie ten. Dzisiaj za niewolnictwo, a dzisiaj robią to samo, nam, nam złudne oblicze tego, że jesteśmy wolni. No kurwa, co mamy zacząć kraść, mamy zacząć y, system rozwalać tak, że, że żebyśmy byli y, no, pozamykani przez nich. No to, to jest wojna, a ja nie chcę wojny, tylko chcę obejść to prawo tak, jakby oni to obejść.